Cześć wszystkim, zapraszam Was dzisiaj do magicznej zabawy. Potrzebujemy ręcznika papierowego i mazaki. Czyli jeśli mamy już urwany kawałek ręcznika, składamy na pół, przecinamy. Teraz ten kawałek składamy ponownie na pół. I ja sobie dzisiaj narysuję drzewo. Czyli tak, tutaj sobie szkicujemy. Czyli tutaj to wygląda tak. Teraz otwieramy. I teraz tutaj będziemy rysować całe drzewo. I będą na nim nawet jabłuszka. Teraz składamy sobie kartkę na ten ręcznik na pół i wkładamy teraz to do wody i zobaczcie, co się wydarzy. Mamy cały fajnie pomalowany. Teraz sobie narysujemy na szybko słoneczko. Ponownie składam. Tutaj to sobie już mogę wyjąć. Moje słoneczko jest już narysowane i teraz zobaczcie. Mamy uśmiechnięte słoneczko. Także życzę miłej zabawy z magią.